Witajcie na kanale MAS Seeds Polska. Ja nazywam się Przemysław Lipiecki i wspólnie z panem Henrykiem z Agrosieci mamy dla Was nie lada atrakcję. Omówimy Wam odmiany kukurydzy wysiane w okolicy Wysokiej. Jest to na północy Wielkopolski. Jest to miejscowość, którą również nie ominęła susza. Słuchajcie uważnie naszego VLOga do samego końca, bo w trakcie ogłosimy bardzo atrakcyjny konkurs.
Panie Przemku, chyba bardzo trafiony wybór i odmian, i stanowiska pod kukurydzę. Mimo skrajnie suchych warunków, praktycznie nie ma odmian, które by zawiodły radykalnie, a są takie, które się wyróżniają na plus. Na pewno broni się staruszka 24C i pogłoski, które mówią, że być może zabraknie jej w portfolio Maisadoura, byłyby skrzywdą dla tej odmiany. Także warto przyjrzeć się temu portfelowi, tym odmianom, zahaczyć o plantację i zobaczyć, że kukurydza jest szansą na najgorsze suche lata.
I znajdujemy się na poletkach doświadczalnych MAS Seeds. Mamy przed sobą odmianę 24C. Jest to odmiana jedna z naszych starszych. Jak na ten rok odmiana powinna się bardzo, bardzo sprawdzić, bo jest ona z odpornością na niedobory wody. Chodźcie, zajrzymy na poletko, jak wyglądają kolby. Spójrzcie tutaj, odmiana jak wygląda, tak? Mamy piękną kolbę. To, co widzimy w niej, charakterystyczne rejestry, czyli te wcięcia, czyli jest to dent, czerwona osadka i mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 rzędów, a w rzędzie mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 33 ziarna.
Rzędu.
To, co widzimy, no bardzo ładna kolba, tak? Możemy sobie obejrzeć tutaj kolejną, również jak na te warunki suszowe, odmiana bardzo, tak, zaziarniona w pełni, tak?
Zaziarniona,
Kolejna kolba zaraz w roślinie obok, również w pełni jeszcze piękniejsza, tak?
jeszcze piękniejsza.
Weźmy ją, złamy, ile ma? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 rzędów.
Rzędów.
Tak, także no 24C broni się, tak, absolutny top broni się w tych warunkach.
Absolutny top.
Nie za wysoka, tak, to jakieś 2,40, 2,50 metra, odmiana Flint Dent, bardziej na ziarno, ale też nadaje się na kiszonkę. Idziemy zobaczyć kolejną odmianę, tak, wysokoenergetyczną kiszonkę.
Wysokoenergetyczną.
Przed nami kolejna odmiana MAS 11K VO220. Jest to zupełnie nowa odmiana zarejestrowana w Polsce w 2018 roku. Jest to nasz przebój na ziarno. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda w polu.
Jakie ma kolby, tak? 220V. Niska, tak, bardzo ładne kolby.
Wow!
To co tutaj widzimy, tak? Grube, potężne kolby. Jaka jest osadka, tak? Podobnie jak w tamtej odmianie jest to czerwona i będzie 12 rzędów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 rzędów. 12 rzędów jak na V220 jest to wystarczające. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 4, 1, 42, 43, 44, 45, tak?
Kolejne wow.
Także ona nadrabia swoją długością to, że ma tylko albo aż 14 rzędów, 12 rzędów, przepraszam, 12 rzędów.
12.
Jeżeli chodzi o twardość, o już jest praktycznie twardawa, ale jeszcze to, co widzimy, mleko z niej wypływa, tak, cieknie.
Cieknie.
A mamy dzisiaj 27 sierpień, tak.
7 sierpień.
Kolejny upalny, o, kolejny, tak, i kolejny upalny dzień.
Miesiąc do zbioru.
Także w ciągu miesiąca powinna być gotowa do zbioru. Idziemy zobaczyć kolejną odmianę. Kolejna odmiana MAS 15P V210, jest to wrzozec w wczesności, jeśli chodzi o ziarno. I zobaczmy, jak to wygląda, jakie to ma kolby, tak?
Przełożenie na kolbę.
O właśnie. Proszę bardzo. Kolba jak na 210, bardzo ładna. Jest to flint, mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ziaren w rzędzie. Osadka czerwona, to co widzimy, bardzo cieniutka osadka. Jeśli chodzi o wyłuskiwanie, bardzo łatwo się wyłuskuje, ale to co widzimy jeszcze jest miękka, tak? 210, ale ciągle mleko. 27 sierpień.
Sierpień.
Zobaczcie, co się dzieje w suchym roku, tak? A jesteśmy w gminie Wysoka, gdzie no, jeżeli spojrzymy na plac, na pogodę, tak?
W sierpniu spadło 27 litrów.
No właśnie, w lipcu?
Podobnie 22.
No właśnie, czyli wody bardzo mało, tak? A kukurydza sobie doskonale daje radę. Zobaczmy kolejną kolbę, tak? Jak tutaj one wyglądają. O! Kolejna potężna kolba. Myślę, że jej tutaj no nic nie brakuje, tak? Spójrzmy, jak to w ogóle wygląda, tak? Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 rzędów. Cieniutka bardzo osadka, malutka, ziarno typu flint. Łatwo się obłuskuje, pomimo że kukurydza jest jeszcze mokra.
MAS 17G, odmiana OV 230, odmiana typowo grysowa. Jest to 3 lata numer 1, jeśli chodzi o badania coboru. Spójrzmy, jak w ogóle wyglądają kolby w tej odmianie.
Wysoko umieszczone.
Wysoko umieszczone, tak? Tutaj no, dziki raczej nie będą chciały jej zrywać, podnosić tak wysoko głowy.
Ryja.
Tak, kolby myślę, że na ten suchy rok nic im tutaj więcej nie trzeba.
Bez wstydu.
Katalogowo ona powinna robić tam w granicach 14 rzędów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 rzędów, gdzie katalog pokazuje nam, że 40 i ile mamy ziaren w rzędzie? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 ziarna, tak? Gdyby były warunki, gdyby była woda, to co widzimy, jeszcze by zapyliła, miała więcej, tak?
Czubek.
Jeżeli chodzi o wysokość rośliny, widzimy, wody zabrakło, ta wiecha do końca nie była się w stanie wyciągnąć. Także odmiana jak najbardziej się broni i jeśli chodzi o gryz, myślę, że no, niezastąpiona, warto w nią inwestować. MAS 16B, nasza nowość, jeśli chodzi o kiszonkę. V240 zapewnia no, maksymalne wysokie plony kiszonkowe. Obejrzmy tutaj zaraz tą pierwszą roślinę z brzegu, jak w ogóle wygląda, tak? Taka kolba nam się ładnie...
Która nie miała bogato, bo pewnie tu nawozu zabrakło.
Tak, tu nawozu zabrakło. To co tego, tu jeszcze chwilę temu chwasty rosły, chwasty i to zabrało. Także no, kolba pokaźna, ale zobaczmy, jak to wygląda tutaj bardziej gdzieś w łanie.
Tu mamy fragment kryzysowy pola, ale tu już jest bardzo dobrze.
O.
Oddzwonię. Oddzwonię.
Jak to wygląda? Widzimy charakterystycznie niezakończony wierzchołek. Gdyby były warunki, to co widzimy, no odmiana jest w stanie zrobić jeszcze dużo, dużo więcej ziarna. Zabrakło wody, nie zrobiła. I to co widzimy, jest 16 ziaren w rzędzie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Bardzo cieniutka osadka, ziarno typu flint, czyli idealne na kiszonkę. Łatwo się omłaca, jeżeli chodzi o zbiór, jeszcze to jest wszystko zbyt miękkie, pryska mleko. Chociaż cała roślina, to co widzimy, stay green, pomimo suszy jest ciągle zielona odmiana, bardzo sprężysta, tak, nie łamie się, nie wygina, tak więc jak najbardziej, jeżeli chodzi o to niskie V, tą 240, no polecamy na kiszonkę. Niskie V, spokojnie zdążymy tutaj wejść z pszenicą, pszenżytem.
MAS 22R, najbardziej znana odmiana ziarnowa chyba w Polsce i w naszym portfolio. Tak naprawdę jest to odmiana nie do pobicia na ziarno, duża gęstość, flint dent z tolerancją na niedobory wody, które właśnie teraz w tym roku są bardzo cenione. Chodźcie, zobaczymy, jak w ogóle wyglądają kolby w tej odmianie. Odmiana co roku się broni. O, widzimy ziarno 240. I jeszcze jest mleczko, tak? Czyli jeszcze chwila, zanim cokolwiek tutaj będzie do zbioru. Jeszcze myślę, że koło miesiąca. Bardzo cieniutka osadka. Widzimy takie charakterystyczne czerwone przebarwienia.
Przebarwienia.
Spójrzmy kolejną kolbę. To jest odmiana tak zwana zafiksowana. Ona musi mieć obsadę. Żeby to plonowało, tu musi być obsada na dobrych stanowiskach ponad 90 tysięcy roślin przy zbiorze, czyli musimy siać jakieś 95-96 tysięcy nasion, tak? Wtedy mamy około 90 tysięcy roślin. Jeżeli z takiej kolby byśmy mieli 20 deko ziarna, to przy obsadzie 80 tysięcy mamy 16 ton. A żeby uzyskać 20 deko ziarna, no to już jest sukces, tak? To rzadko która kolba będzie miała 20 deko ziarna. 20 deko ziarna, 100 tysięcy roślin to jest 20 ton ziarna suchego. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 rzędów ziaren, tak? Przy takiej bardzo cieniutkiej osadce. Także odmiana nie do pobicia, jeśli chodzi o ziarno, chyba po raz kolejny się obroni tutaj na to stanowisko. Odmiana Dynamit VO250, jedna chyba z bardziej znanych odmian kiszonkowych. To, co ją charakteryzuje, tak? Duży stay green, ale zobaczmy, jak ona w ogóle wygląda, jak wyglądają jej kolby, bo to jest w kukurydzy najważniejsze.
Nasi tu byli.
Tak, nasi tu byli, o właśnie.
Ta małpka.
Zobaczmy, jak tutaj w ogóle wyglądają. Dynamit ma takie charakterystyczne, zagięte kolby, tak? O, to co widzimy, takie czubki wygięte. Również bardzo cieniutka osadka, czerwona, ziarno typu flint, czyli to jest ta skrobia, która idealnie nadaje się dla przeżuwaczy.
Wysokowydajnych krów.
Tak jest, dla wysokowydajnych krów. No, a to co widzimy, kolby się dosyć mocno trzymają.
Bez ryzyka obłamywania.
O, i kolejna, która właśnie nam pokazuje to te charakterystyczne takie wygięcie, jeśli chodzi o odmianę dynamit. Jeśli chodzi o twardość ziarna, pojemy o 250, ziarno mamy twarde, tak? Ziarno mamy twarde, czyli dynamit już by się tutaj potencjalnie, no to tak już jest, w ciągu kilku dni jest gotowy do zbioru.
Za chwilę kwalifikował do zbioru.
Zerknijmy jeszcze, jak to dalej wygląda.
Tu mamy kolejną kolbę, gdzie również widzimy to charakterystyczne takie wygięcie, ten kaczy dziób, tak? Potężna kolba, jak nazwa mówi, tak? Dynamit rozsadza silos, tak jest.
Plonem.
I co my tu mamy? O, również jest już, ząb przeżył, już jest twarda, czyli kwestia kilku dni i pomimo VO 250 będzie nadawała się do zbioru na kiszonkę.
Ząb przeżył.
MAS 28A, kolejna odmiana, jeśli chodzi o odmiany kiszonkowe, 270 VO. Odmiana bardzo broni się właśnie w takich warunkach, jak mamy w tym roku, czyli te stresowe, takie suszowe warunki.
Przemek wraca, był na drugim końcu pola.
Tak jest, poszukałem dla Was najładniejszą kolbę, jaka była dostępna na tym polu. Mamy 28A, 200, tak, i w tej odmianie, tak.
W tej odmianie, w tej odmianie.
270 typowo na taką full wypas kiszonkę dla wymagających hodowców. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 rzędów. Biała osadka, poprzednie miały czerwoną. Jeśli chodzi o jej miękkość, miękka, tak? Praktycznie woda wylatuje. O, pryska, czyli jeszcze musi postać, nawet jeśli chodzi o kiszonkę. Tak więc dla tych, którym no, nie spieszy się, jak najbardziej odmiana polecana na kiszonkę lub też na późne ziarno. Odmiana MAS 23 jest to nowe osiągnięcie, zupełnie nowa odmiana w naszym portfolio VO250. Nadaje się na wszystkie stanowiska, na wszystkie pola. Odmiana dentowa. Jak to wygląda, tak? Spójrzcie, piękny to co widzimy, koński ząb i też zobaczcie, jak tutaj wygląda to na roślinie, tak? Charakterystyczna duża ilość ziarna, bo mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 rzędów, tak? Czyli odmiana w tym suchym roku bardzo dobrze sobie poradziła. Dziękujemy, że wytrwaliście do końca. Pora na pytanie konkursowe. Jaka odmiana z omawianych w tym filmie zrobiła aż 45 ziaren w rzędzie? Do wygrania miły upominek od MAS Seeds, a na odpowiedzi czekamy do końca wakacji. Do zobaczenia.